Dzień dobry, wyszedłem z pracy i widzę, że jest piękna pogoda, a rano widziałem piękne pszczółki latające nad kwiatkami przy bloku, więc prawdopodobnie pojedziemy dzisiaj bardzo blisko, czyli pod blok. Tak w ogóle to stary Helios na pierścieniu. Zwykły Helios na pierścieniu jedenaście milimetrów. No tu się po prostu nie da inaczej. Ich jest wszędzie pełno. Wszędzie. Caluszkie te, te krzaczki. Tyle, dwadzieścia minut pod blokiem, Helios na pierścieniu. Niewiele trzeba. <laughs> Fajnie pracują.